Najgorsze komentarze kidów z Google Play o Garten of Banban. Dziś pokażę wam je razem z Doknesem.
Lećmy z tym, ale trochę się boję. Ludzie piszą tam jak boty.
Ja nie wiem, czy twoja psychika jest na to gotowa, także wy widzowie już teraz zostawcie łapkę w górę, suba dzwoneczkiem, bo ten odcinek będzie naprawdę kozacki. A no i także wbijajcie do Doknesa, a my lecimy! Jedziemy z tym śledziem.
Ta gra jest jak <laughs> definicja gówna? Co to znaczy, że trzy osoby uznały tę opinię za przydatną?
<laughs> Ale w ogóle ja jeszcze chciałbym ci zwrócić uwagę na to, że tutaj jest w ogóle przez U otwarte, także ja bym polecał też definicję słownika ortograficznego.
Nie wymagałem ortografii od ludzi, którzy piszą w ogóle komentarze pod grami w sklepie Play.
<laughs>
Umówmy się.
Ale Eliasz Karpiuk tutaj zdecydowanie bardzo się podpisał swoją elokwencją. Brawo. Nie polecam! Moje dziecko zabrało mi kartę kredytową i wykupiło zabawki i gadżety z jakimś Garten of Banana. <laughs> To jest jedna gwiazdka w ogóle.
<laughs> Garten of Banana.
47 osób uznało tę opinię za przydatną, chłopie.
To te matki, które stwierdziły:
Okej, dobra. Ty, Adrianek, nie dostajesz tej gierki.
Tak.
wybierz coś innego.
Tak to musiało totalnie wyglądać, ale w ogóle Garten of Banana, gdzie to się nazywa Garten of Banban.
Czego ty wymagasz od nich, gościu?
Nie wiem, ja chyba zdecydowanie za bardzo wymagam.
Ale to widać, to dziecko było mądrzejsze niż ta mama. No bo w końcu to ono wzięło kartę i to ono umiało nią zapłacić, a mama nie umiała nawet tego schować.
A ja ci powiem więcej, to chyba nawet tata, bo to jest Karol Ja tutaj napisał ten komentarz.
A, no cóż. To już troszeczkę nam rozjaśnia sytuację. Fajna gra, 1 na 10. Monika Rusiecka, jak ty coś powiesz, to normalnie ha!
Patrz, jakie tu jest numerologia. 11 września, gra 1 na 10 i jedna osoba uznała tę opinię za przydatną.
1, 1, 1. Czy to sprawa dla Dawida Czecha?
Już mi się nie podoba ta gra, bo to gówno i teraz jest chapter trzeci, a to już jest stare.
O, prawie mi przykro! Iwona Twardochleb. Mróz?
Twardochleb!
Co jest?
<laughs> Twardochleb mróz, co jest? Mój mózg eksploduje zaraz, naprawdę widzowie.
Nie
Wy musicie docenić to, że my tak się tutaj poświęcamy, bo naprawdę przeczytać te komentarze to o!
Kto to pisze?
Łapkę w górę dla Doknesa musicie zostawić, to jest za mocne. No dobra, no jest chapter trzeci, ja nawet bym powiedział, że już nawet chapter czwarty jest teraz. No ale no to dlaczego ta gra jest gówniana? To tylko dlatego, że już nowsza wersja wyszła? No hello, no coś tu nie gra mi zdecydowanie, coś tu nie styka w mózgu.
Myślisz, że ona naprawdę ma na nazwisko Twardochleb Mróz? Szare komórki zanikają mi podczas grania w to. Co?
Wiesz co, to zupełnie tak jak mi, kiedy ja czytam te komentarze, to też te szare komórki znikają.
Tak, no to też tak jest. Ale czy ona ma jedną gwiazdkę? Tylko tam wszyscy mają jedną gwiazdkę komentarzy w ogóle. Czemu wszyscy są tak hejtowani?
Wiesz... No właśnie, ja nie wiem, no dlaczego tę gierkę hejtują. Garten of Banban na telefon jest naprawdę fajne. Grałem, polecam. No także ja nie wiem, o co tym ludziom chodzi. No a szare komórki? No nie wiem, już może po prostu Nadia żadnej więcej nie ma, no i tyle.
A po co to komu? A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
Szare komórki? A komu to potrzebne, panie?
Zielsko, jak grałem w Golden of Poland 2, To jak byłem mały na tym pająku niebieskim z czarno...
Co? <laughs>
Zaraz, czekaj, że co? Wyjętym przechodziłem go już 1000 razy i przy wejściu włączały się ustawienia i ten głupi pająk z Czarnobyla ciągle mnie łapał, nie polecam kupować!
Stary, bo...
To pisze takiego... Gdzie tu są kropki, człowieku? Ja się prawie zapowietrzyłem!
W tym komentarzu wydarzyło się więcej niż w moim całym życiu przez ostatni miesiąc. Nie wiem jak w twoim.
Co to znaczy zielsko, jak grałem w Golden of Poland 2?
<laughs> Ale w ogóle...
Co to znaczy?
<laughs>
Co ty...
Golden of Poland 2, a w ogóle to nie wiem, komuś słownik to poprawił, bo napisał to pod grą Garten of Banban, a napisał Golden of Poland.
No to powiedz mi, co zastąpiło na słowo zielsko?
<laughs> Nie wiem, to jest po prostu zagadka dzisiejszego odcinka. Możecie widzowie napisać w komentarzu, jakie słowo tutaj autor miał na myśli, a jakie poprawił mu ten słownik w klawiaturze na telefonie. <laughs> Mój stary to pobrał. Gdy szłem do szkoły, to pojawił się mój stary i zaczął rzucać we mnie shurikenami, <laughs> mówiąc, że jestem Banbanem. <laughs> Miki 0006 ma naprawdę bardzo ciekawie w domu, nie?
Oj, oj, skąd jego stary miał shurikeny?
Oj, oj.
Mój tata zamienił się w Jumbo Josh i zniknął i nie wiem gdzie on.
O 650 osób też nie wie, gdzie jest jego tata. No ja myślę, że wyszedł po mleko.
Ile osób? Ile?
650! 650! No ja też przecieram oczy ze zdumienia po prostu.
Kezy, czy to jest twoje zdjęcie na awatarze?
How are you? I am under the water. Please help me.
Ja nie mogę. Mam nadzieję, że twój tata się odnajdzie, nie? Że...
Ja też mam nadzieję, że wróci z mlekiem.
Przeznaczone dla bambików, które nie mają fałdolców. O nie, ale od bambików wyzywać to już jest naprawdę przegięcie. Ja rozumiem, ja mogę się w tej sprawie wypowiedzieć, bo ja zrobiłem piosenkę, ale z ciebie bambik. Ale nikt nie będzie nikogo, nie będzie nikogo z graczy Garten of Banban wyzywał od bambików. Prawda, Doknes?
Tak, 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 tak.
Podpisujesz się pod tym obiema rękoma?
Tak, nawet powiem, że trzema. Rodziców nie stać na pieniążki na Garten of Banban 4. Dajcie niższe ceny jak Media Expert. Uczcie się od nich i przywróćcie cenę za darmo. Oj, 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 ty się naprawdę zbulwersował.
Ale zacznij tych złych minek, no bo co powinno być za darmo, prawda?
No tak, no tak.
No jak dla bąbelka to za darmo powinno być, prawda?
Pamiętaj, im więcej wkurzonych minek, tym bardziej wkurzony jesteś tak naprawdę.
Ja jestem teraz bardzo zdenerwowany, bo wydaje mi się, że w ogóle wszystko powinno być za darmo.
Tak, dajcie nam pieniądze za darmo. Garten of Banban, ale pieniądze też. Nie polecam, moja mama to pobrała i zaczęła mnie dusić kurzem z odkurzacza, krzycząc, że to jest że jest banbaliną. Nie.
Czy te historie, czy te komentarze, my zachodzimy naprawdę coraz dalej, coraz szersze, coraz głębsze odmęty tego.
Ja się powoli zaczynam cieszyć, że nie mam Google Play. Tak, dusić kluczem, no.
<laughs> Ty już po prostu... Nie, to jest skutek uboczny tych komentarzy. O, to tak na niego właśnie na Doknesa działa, że to aż odbiera mowę, to te szare komórki, o których mowa była. To jakby my to czytamy i my głupiejemy, chociaż tak, to nie dość, że i tak youtuberzy nie grzeszą inteligencją, ale to już po prostu już jest, wiesz, to już jest...
Tracę ostatnie. Zapaść. Przez tą grę walnąłem telefonem w ścianę.
Teraz wszyscy znicz w komentarzach dla tego biednego Telefonu.
Dzieciaki mają ewidentny problem z agresją, nie? I to jest widoczne. Ile jeszcze tego gnoju, ile jeszcze tego gnoju hydraulika.
Takie coś jest pod grą, rozumiesz, stary Garten of Banban.
Ale co, że jej zatkało kibel i potrzebuje hydraulika? To nie jest strona do zgłaszania się o hydraulika.
Ja nie wiem, to jest jakiś losowy sowa generator czasem, mam wrażenie, po prostu.
Mój brat chciał pobawić się w banbany, powiedział, że jest nap-nap i ugryzł mnie jedynkami w czoło. Nie polecam, gra pierze dzieciom mózgi.
O matko, ja sobie to wyobraziłem.
Jak można kogoś ugryźć w czoło?
Jak do tego doszło, nie wiem.
To tak jak komuś powiedzieć, ej, weź ugryź ścianę, albo polisz łokieć. Nie da się. Nie polecam, nie ma internetu, <laughs> nic nie można zrobić i cały czas są reklamy, których nie można wyłączyć. Alicja, co ma internet do tego, to raz, a skoro nie ma internetu, to jak ci się pokazują reklamy? To jest główne pytanie.
<laughs>
I co gra ma do internetu? Czy ja muszę to czytać?
No wiesz co, powiem ci, że no boli mnie aż serce tutaj, jak jeszcze widzę te których przez otwarte. Nie wiem, jakby może po prostu odinstaluj Garten of Banban, usuń ten komentarz i tak chyba będzie lepiej dla wszystkich.
Oddaj komuś telefon na zawsze?
Ale głupie, wykasowało mi wszystko twórcy, wy głupcy! Ale głupio, ale oni są głupi, stary, wiesz?
A co znaczy, że wykasowało mu wszystko? To znaczy, że pobrał Garten of Banban i reszta aplikacji zniknęła?
Nie, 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 ja wiem, co mu wykasowało. Wykasowało mu mózg i zdrowy rozum człowieka. To już nie ma ratunku, to już nie ma ratunku.
Pobierasz Garten of Banban i stajesz się cyborgiem z automatu.
Ej, powiem ci, że ja tak czasem właśnie patrzę na siebie i tak się staję cyborgiem z dnia na dzień chyba trochę bardziej.
Ja też. Zostawcie łapkę w górę.
I suba z dzwoneczkiem, bo nasza psychika już nie wytrzymuje.